Witamy na 26. Targach Energetyki i Elektrotechniki Enex w Kielcach. Enex należy do czołówki tego typu imprez branżowych w Polsce. Stąd też nie mogło nas tutaj zabraknąć.
W tym roku na targach Enex przedstawiamy szereg nowości. Są to m.in. pompy ciepła, kotły gazowe oraz regulatory do zarządzania kaskadowego pracą urządzeń. Wszystkie rozwiązania, które w tym roku prezentujemy na targach Enex, dotyczą rozwiązań hybrydowych. Łączymy pompy z istniejącymi kotłami, łączymy pompy z nowymi kotłami po to, żeby jak najefektywniej wykorzystać pracę tych urządzeń w istniejących czy w nowo budowanych instalacjach grzewczych w budynkach. Tymi nowościami, które prezentujemy na targach, są m.in. pompa MMTC. Jest to pompa ciepła powietrzna typu monoblok na czynniku R32. Na targach przedstawiamy pompę o mocy 40 kW, natomiast występują jeszcze moce takie jak 33, 50 i 60. Przy czym 50 i 60 będzie wprowadzona w późniejszym etapie. Dodatkowo do tych pomp prezentujemy nowy regulator kaskadowy, jakim jest Quac Manager. Urządzenie to będzie mogło zarządzać pracą m.in. hybrydową do 8 urządzeń. Bardzo ciekawą nowością, którą również przedstawiamy w tym roku na targach, jest pompa Elga Ace. Jest to urządzenie o mocy 4 i 6 kW, występujące właśnie w takim typoszeregu. Kolejną nowością jest kocioł MCR 4. Modulacja 1 do 10, nowy wyświetlacz, nowa konsola, dodatkowo nowa armatura gazowa, wymiennik ze stali nierdzewnej. W MCR 4 jest możliwość zabudowania m.in. płytki do sterowania obiegiem mieszaczowym. Więcej informacji technicznych oraz handlowych znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej, na którą serdecznie zapraszam.
Na terenie naszego stoiska nie zabrakło również mobilnego laboratorium, zwanego potocznie Moblabem. Na jego pokładzie odbywają się szkolenia dla instalatorów i pracowników hurtowni, którzy mogą na prawdziwych, działających urządzeniach poznać tajniki ich montażu oraz uruchomienia. Na terenie naszego stoiska można dokonać zapisu do klubu Złotego Instalatora, jak również można dowiedzieć się o szeregu korzyści płynących z premii za montaż, pierwsze uruchomienie urządzenia, jak również premii za promocję sprzedaży.